Dobry wieczór, Piotr Witek, Autospot, samochody używane klasy premium. Przed chwilą skończyłem prezentację tego samochodu. To jest BMW X5 G05 z przebiegiem 250 tysięcy kilometrów. I pytania zadane przez klienta w trakcie oględzin skłoniły mnie do nagrania tego filmiku. Otóż co jakiś czas pojawia się pytanie, czy wiemy, w jaki sposób samochód był eksploatowany. No i dość dużo można na ten temat powiedzieć na podstawie historii serwisowej, historii ubezpieczeniowej, szkód, ogólnego stanu pojazdu wizualnego z zewnątrz, mechanicznego po podniesieniu samochodu na podnośniku w warsztacie i ocenie zużycia poszczególnych elementów. Natomiast są też różnego rodzaju inne wskazówki, które nam mogą powiedzieć, jak dane auto było eksploatowane. Ze stuprocentową pewnością nigdy tego stwierdzić nie możemy, bo po prostu tego przebiegu z właścicielem auta nie zrobiliśmy. Natomiast czasami da się zauważyć coś ciekawego. Zobaczcie, prawie 250 tysięcy kilometrów, czyli to jest tak jakby 6 razy okrążyć ziemię, albo nie wiem, 350 razy wyskoczyć z Warszawy do Trójmiasta, pospacerować po molo i z powrotem. Także przebieg jest naprawdę zacny. A co mam na myśli? Zobaczcie, w BMW można wejść w komputer pokładowy, informacje dotyczące jazdy i tutaj możemy sobie zmienić, od kiedy ma nam się pokazywać średnie spalanie. No teraz z ostatnich 32 minut spalanie to 14 litrów, samochód więcej stał niż jeździł, klient oglądał stacjonarnie. Natomiast możemy sobie wywołać stan fabryczny i spójrzcie na to, prawie 73 km na godzinę średniej prędkości, czyli to może świadczyć o tym, że ten dieselek 3-litrowy M50D o mocy 400 koni był przez większość swojego czasu eksploatowany w najbardziej optymalnych warunkach, czyli w trasie.